Całą klapę trzeba było przygotować. Po usunięciu tej lotki okazało się, że tutaj było lakierowane. Niestety trzeba było troszeczkę uzupełnić szpachlą, bo odpadał lakier. A wiecie, żeby pod folią było idealnie, żeby to auto wyglądało jak nowe, przygotowanie jest najważniejsze, ale robimy wszystko od A do Z. Samo też na masce sporo odprysków takich aż do gołej blachy, bo auto nie było wcześniej oklejone i musieliśmy to wszystko pouzupełniać szpachlówką, żeby pod folią było idealnie. Na rańce drzwi tak samo też one były wcześniej źle ustawione i było całe obśrupane tutaj. Musieliśmy to wyszlifować, zaszpachlować i zapodkładować. Tak to jest przy używanym aucie, jednak jak nie jest oklejone od początku folią, to ma bardzo dużo efektów, ale można to wszystko naprawić, jednak kosztuje to sporo czasu. Na pierwszy rzut oka, jak klient przywozi samochód, to nie widać tego, dopiero po dokładnym myciu detailingowym, po wjechaniu do oświetlenia odpowiedniego, to wszystko się okazuje i ustalamy to z klientem na bieżąco. Tutaj te elementy wszystkie, które zostały wyszpachlowane. Jest pełna dokumentacja i filmowa, i fotograficzna, i wszystko robione jest dopiero po akceptacji przez klienta. Jeżeli Ty chcesz zabezpieczyć samochód folią, zmienić jego kolor, zapraszam serdecznie do All Time Detailing.